Herbatka się robi i muszę trochę podreperować swoje zdrowie. Boję się, ponieważ dzisiaj się czuję tak 5 na 10. Mam nadzieję, że mnie nic nie zbiera, ponieważ dopiero Misia nam się pochorowała, miała takie 2 dni wysokiej temperatury, jak na mnie przeszło. Oby nie. Ale przy okazji Wam powiem, gdybyście się zastanawiali, czy słuchawki apple'owskie są wodoodporne, to zostały wyprane dwukrotnie w pralce. Za pierwszym razem zrobiła to Mija, w sumie nie wiem jak, a za drugim razem to była już moja sprawka. Po prostu wrzucałam pościel, w które były zawinięte i nie sprawdziłam, wleciały do prania i później jak wyciągałam pranie, patrzę, wypadają słuchawki. Byłam pewna, że już jest po nich i przez pół dnia miałam po nich trochę taką żałobę, ale okazało się, że działają. Dwukrotnie wyprane w pralce. Jestem w szoku i mam nadzieję, że już więcej to się nie powtórzy. Nie róbcie tego w domu, ale w razie gdybyście zrobili to, miejcie nadzieję, że może będą działać. Jeden z kilku powodów, ponieważ dużo rzeczy tutaj w tym vlogu będę chciała do Was powiedzieć i mam kilka przemyśleń, którymi chcę się podzielić, ale jednym z nich jest to, że jest październik i ja właśnie idę na USG piersi. I są dwa typy ludzi. Jedni twierdzą, że nie chcą się badać, ponieważ nie chcą znać prawdy i wolą nie wiedzieć, ale to jest bardzo egoistyczne i samolubne podejście do sprawy. Jeśli jesteśmy mamami, żonami, córkami, to pamiętajcie, żeby badać się też dla swoich bliskich, żeby być dla nich, żeby być zdrowym, żeby być odpowiedzialnym przede wszystkim rodzicem. I ja właśnie dlatego też udaję się na badanie i staram się tego pilnować. Jeszcze przede mną wizyta u ginekologa końcem miesiąca. Postaram się o tym pamiętać, mimo tego, że naprawdę teraz bardzo dużo się dzieje i muszę tego przypilnować, muszę sobie to po prostu wpisać w kalendarz, żeby o tym nie zapomnieć. W tym wszystkim jestem odpowiedzialną, ale też wyrodną mamą, dlatego że odwiozłam Miję do dziadzia i tak naprawdę mam jeszcze spokojnie takie 20 minut do badania i wiedziałam o tym, że przyjadę za wcześnie, ale tak bardzo potrzebowałam usiąść sobie w samochodzie i posiedzieć w ciszy sama ze sobą. Tak bardzo po tych takich dniach, gdzie wiecie, no Micia się źle czuła i praktycznie była do mnie przyklejona cały czas i ja byłam dla niej i jakby to wszystko jest zrozumiałe. Wiadomo, że dzieci jak są chore, to marudzą i chcą być cały czas najlepiej z mamusią czy tam z tatą, ale już po prostu po tych kilku dniach te 20 minut w samochodzie, gdzie jestem sama, Coś pięknego. Także relaks, chwilę tu posiedzę i idę na badanie. No i wszystko ok. Nie wiem, co ze mną będzie, ale najlepsza informacja dzisiejszego dnia to, że Micia już jest bez gorączki. No i jak tu nie nagrywać tego dziubasa, który mi tu wchodzi po prostu w kadr. Teraz tylko mnie wskrzesić i będzie dobrze. A totalnie, totalnie nie mam czasu chorować, bo jutro finalizuję zamówienie.
Nie widzę. Nie widzę.
Bardzo ważne zamówienie. Mijek.
Nie widzę.
Więc no muszę być na nogach i przytomna przede wszystkim.
Ja mogę patrzeć.
Ostatnio dostałam pytanie, czy Micia jest bardziej mamowa czy tatowa, więc zgadujcie, słuchajcie, zgadujcie. Ona ma mamozę, odkąd się urodziła. Dostałam dwie fajne przesyłki, jedną od marki Eucerin. Tutaj są produkty do skóry z przebarwieniami, także super. I od marki Ani Lewandowskiej. O, nie wiedziałam, że mają perfumy. Dajcie znać, czy wy wiedzieliście. Jest dopiero 17:30, ale czuję, że z godziny na godzinę jest coraz gorzej, więc robię sobie gorącą kąpiel. Ten olejek wlatuje. I jeszcze sobie chyba wsypię taką sól do kąpieli.
Mogę ja też to wszystko wsypać?
Dobra, ale wsypiesz i znikasz mi stąd. Tak? Lejemy wodę, wsypujemy do kąpieli i zostaję sama.
Ile tego?
Czekaj. A, wsyp całe. Dobra. Nie wiem, jaki był wczorajszy update, ale dzisiaj jestem po bardzo ciężkiej nocce. Miałam w nocy dreszcze, gorączkę, bardzo źle się czułam. Pół dnia też spędziłam wczoraj pod kocem, ale no dzisiaj już nie jestem w stanie pozwolić sobie na leżenie. Mam dużo załatwień i pewne rzeczy, na które się dzisiaj umówiłam, a kończy się tydzień, więc to jest ostatni dzień, gdzie mogę to załatwić. I tak sobie wspominam, że kiedyś leżałam, oglądałam bajki czy seriale, mama tylko donosiła mi herbatkę, leki i nie wyściubiłam nosa spod kołdry. Cały dzień przeleżałam, jak byłam chora. I to było coś wspaniałego i bardzo mi się to dobrze kojarzy. No a teraz już niestety no nie ma mowy o czymś takim. Odkąd jestem sama mamą, odkąd mam dzieci, no to nie zdarzyło mi się chorować tak, żeby leżeć cały dzień i nie wstawać, więc trzeba zebrać w sobie jakąś tą energię i działać. Ale dzisiaj jest naprawdę już dużo lepiej. Wzięłam sobie, rano wypiłam chyba jakieś 2 dzbanki herbaty, imbir, sok malinowy, miód, cytryna. No i tak staram się, wiecie, Jakoś pozbierać w sobie. I w sumie to żałuję, że wcześniej nie zaczęłam się suplementować olejem, który też bierze Alex. No ale trudno. Mogłam już to zacząć wcześniej, ponieważ zazwyczaj jest tak, że jesień rozpoczynam jakimś choróbskiem okropnym. No ale będę wiedzieć na przyszłość. Idę płacić jakieś niebotyczne sumy pieniędzy. Ale w ważnym i fajnym celu. Pokaż.
Tu mam taki albumy i będę mógł sobie wsadzać.
Takie kieszonki ekstra.
Dobra, to teraz, Aleksiu, wybierz, które karty wsadzimy na pierwszą stronę.
Pokemony zawładnęły.
Na pierwszej stronie jakie chcesz mieć karty?
Dzień dobry, dzisiaj się już o wiele lepiej czuję, więc ogarniam się i siadam do Was, bo chcę Wam kilka rzeczy powiedzieć, które się nagromadziły, kilka takich moich przemyśleń, więc ładuję baterię w aparacie i gadamy sobie. Zastanawiałam się, czy mówić o tym na YouTubie, czy na Instagramie, ale na Instagramie relacja zniknie. Tutaj wszystko zostaje. Co jest też dużym minusem, dlatego że z pewnych rzeczy jesteśmy rozliczani i tego bardzo bym chciała uniknąć, dlatego bardzo Was proszę, żebyście później mi nie pisali, mimo tego, co usłyszycie teraz i co Wam zaraz powiem, żebyście mnie później nie rozliczali, że poszłam do Zary, że poszłam do Primarka, że coś kupiłam dzieciom i tak dalej. To wszystko z głową i to są też małe zmiany, które we mnie zachodzą już od jakiegoś czasu i ja powoli sobie ucinam pewne rzeczy. I pewnie nie zauważyliście, ale może część z Was tak, że po dwuletniej współpracy z jedną z marek, z którą bardzo dobrze mi się współpracowało i też te rzeczy w momencie, w którym współpracowałam, te rzeczy nosiłam i nawet te spodnie, które dzisiaj mam na sobie, też są z tej firmy, więc tych rzeczy nie wyrzucałam i to nie było tak, że pokazałam i tyle. Ale w pewnym momencie zaczęło mnie strasznie przytłaczać to, że tych rzeczy jest tak dużo, że to są często rzeczy też, no niestety sezonowe, ponieważ no nie są jakiejś jakości premium. I okej, można mieć kilka rzeczy słabszej jakości w szafie, ponieważ, no nie wiem, bardzo Wam się spodobały i chciałyście mieć to w szafie, a niekoniecznie skład i jakość jest ok. Ale ja miałam już tych rzeczy tak dużo, ja po prostu ich nie mieściłam w szafie. Co miesiąc przychodziły paczki pełne ubrań i ja już naprawdę nie wiedziałam, co mam z tymi rzeczami robić. Czasem używałam rzeczy z poprzedniego zamówienia, ale też jakby rzeczy, które prezentowałam, musiały być w miarę rzeczami, które były na bieżąco w sklepach dostępne, jakieś nowości, więc te rzeczy po prostu siłą rzeczy przychodziły, a ja Czułam, że po prostu duszę się tymi rzeczami. I część z Was pewnie pomyślało, że to jest spełnienie marzeń, ale nie, to potrafi naprawdę przytłoczyć, jeśli tego jest za dużo i jak już jesteście w tej branży, to nie jest tak, że cieszycie się z każdej rzeczy, tylko ja naprawdę już staram się bardzo to selekcjonować i to jest jedna firma, ale też była druga firma, z którą też zaprzestałam współpracę, to mieliśmy dosłownie, nie wiem, 2-3 współprace. Ale oni bardzo naciskali, bardzo chcieli, ja się czasem złamałam, ale później stwierdziłam, że nie, że to jakby ja tego nie czuję już. Ja już nie chcę mieć z tym nic wspólnego i bardzo się cieszę z tej zmiany i uważam, że to jest super, że to zaszło we mnie bez żadnego nacisku z zewnątrz. Nikt nie wpłynął jakby na tą moją decyzję. To wyszło w 100% ze mnie, z moich przemyśleń, z moich doświadczeń i z moich chęci, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Więc ta główna zmiana w mojej głowie to jest po prostu chęć posiadania szafy, może nie kapsułowej, ale na pewno bardziej kapsułowej, gdzie wszystkie rzeczy do siebie będą pasować, będzie ich zdecydowanie mniej, będą bardziej jakościowe i jeśli będę chciała kupić sobie sweterek, to jeden na sezon, a nie 10 byle jakich i mało jakościowych, tylko jeden porządny, który będę miała za rok, za dwa, za trzy i za 4 lata. I myślę, że w tym roku naprawdę mi się to udało, ponieważ jesteśmy już pod koniec roku, a ja myślę, że na palcach dwóch rąk jestem w stanie policzyć ilość nowych ubrań, które w tym roku kupiłam. Jest ich naprawdę bardzo mało. I tak, dalej będę współpracować oczywiście z markami, ponieważ to jest moja praca, ale chcę, żeby to była taka garstka wyselekcjonowana i na przykład ten top, który mam dzisiaj na sobie, na pewno wiecie skąd jest i te rzeczy się pojawiają cały czas u mnie na profilu, ale to są rzeczy, które nie są na jeden sezon, one będą dobre za 2, 3, 4 lata. Ja jeszcze obdarowuję je wokół moich najbliższych i też będzie mi na pewno zdecydowanie lżej, jeśli na bieżąco będę sprzedawać rzeczy, w których już nie chodzę. Część, tak jak mówię, oddaję, a część chciałabym posprzedawać, ponieważ z racji tego, że ja cały czas będę dostawać jakieś rzeczy, nawet jeśli ich nie będę kupować, to muszę mieć miejsce na tą taką regularną wymianę tej szafy. Natomiast tak, no to jest moja zmiana. Dojrzewałam do niej długo i pieniądze pieniędzmi, współpracę współpracami, ale trzeba mieć jakieś zasady i się ich trzymać. Ja teraz chciałabym, żeby no to już tak wybrzmiało we mnie i no i żeby tak było.
Jak sobie zaplanowałam. Jestem bardzo ciekawa, co sądzicie o tej zmianie, więc koniecznie napiszcie w komentarzu. I ja też widzę po sobie, że kupując rzeczy do domu, jakby tutaj jest to samo. Zwracam teraz bardzo dużą uwagę na jakość i na taką długoletność, żywotność tych rzeczy, które kupuję, żeby to nie były takie rzeczy, wiecie, na chwilę, tylko żeby już posłużyły nam dłużej. Oczywiście są droższe, ale naprawdę jakby patrząc w przyszłość, to się opłaca. I to jest moja stylówka, czyli biały top i takie beżowe, obszerne dość spodnie z szeroką nogawką. Właśnie włączyłam zmywarkę i dodałam sodę oczyszczoną na dno i oprócz tego jeszcze wrzuciłam kostkę do zmywarki, nie do tej kieszonki, tylko właśnie na dno. I zobaczymy, jaki będzie efekt, ponieważ podobno jak się dorzuci tą sodę, to naczynia są bardziej lśniące i no jest fajniejszy efekt. Także no za jakieś 2 godzinki Wam powiem, czy to zadziałało. Jesteśmy na spacerku, chłopaki nam takie tempo zarzucili, że ledwo dajemy radę. Aleks na rowerze. Ale zobaczcie w ogóle, jaki piękny krajobraz mamy.
But if you did, I'd still love you anyway. I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same. I'd give you the world
Jest ładnie.
even though you wouldn't do the same.
Dzisiaj w hali Cracovii targi Mamawil. Bardzo lubię zawsze przyjść, zobaczyć, pooglądać jakieś fajne polskie marki, więc idziemy zobaczyć, co dzisiaj ciekawego tutaj jest. Będą też jakieś animacje dla dzieci, więc jesteśmy całą rodzinką.
Pokaż tatuaż Aleksiowi na rączce.
No jest zmęczony już.
Zobacz.
A pokaż ty, Aleks, swój. Pokażę Wam, co kupiłam na targach. Otóż w sumie kupiłam tylko to, co chciałam, więc cieszę się. Mam dla dzieci komplety. Tutaj jest dla Aleksa wełniana czapka i komin i dla Mici również wełniana czapka i komin. Pani mi dała naprawdę bardzo fajną cenę, więc warto na takie targi zawsze zaglądać. Nie dość, że możecie sobie te rzeczy dotknąć, przymierzyć, to jeszcze zazwyczaj są jakieś fajne rabaty, no i nie płacicie za przesyłkę. Także jestem bardzo zadowolona. Na pewno będą fajne, posłużą na długo. I dla Mici jeszcze dwie ozdoby do włosów. Taka gumeczka i taka jeszcze jedną miałam taką różową, ale już jej założyłam, więc Tak. Także bardzo fajnie nam w sumie wyszedł ten dzień. Twoja gumeczka, już Ci daję. No, ale będę się już żegnać, ponieważ chciałabym tego vloga dzisiaj zedytować i może jutro już Wam puścić. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jeśli dacie kciukasa w górę i widzimy się w kolejnych filmach. Tutaj Wam jeszcze zostawiam link do filmu z Teneryfy. Jeśli obejrzycie, będzie mi bardzo miło. Zapraszam. Pa, pa!